Pod konopiskami ścieżeczka, pod konopiskami ścieżeczka, narosła mi tam po niej, narosła mi tam po niej traweczka. Narosła mi tam po niej, narosła mi tam po niej traweczka. Przeszedłem tam po niej siedem kroć, przeszedłem tam po niej siedem kroć. Widziałem tam mą miłą, widziałem tam mą miłą z innym stać. Widziałem tam mą miłą, widziałem tam mą miłą z innym stać. Wy mi się nie lubcie, idźcie spać. Wy mi się nie lubcie, idźcie spać. A mnie będzie muzyczka, a mnie będzie muzyczka pięknie grać. A mnie będzie muzyczka, a mnie będzie muzyczka pięknie grać. Muzyczka mi grała, brzękała, muzyczka mi grała, brzękała. A ta moja dzieweczka, a ta moja dzieweczka płakała. A ta moja dzieweczka, a ta moja dzieweczka płakała. U mojej mamy w kumorze, u mojej mamy w kumorze, w kumorze, czorno kokoszka skrzekorze, skrzekorze, czorno kokoszka skrzekorze. Czorno kokoszka biały piór, czorno kokoszka biały piór, biały piór, ładuj mamusiu, posag mój, posag mój, ładuj mamusiu, posag mój. Mamusia posag ładuje, mamusia posag ładuje, ładuje, a tatuś ruble rachuje, rachuje, a tatuś ruble rachuje. I narachował pełny stół, i narachował pełny stół, pełny stół, zbieraj córecko, posag swój, posag swój, zbieraj córecko, posag swój. Córeczka posag zbierała, córeczka posag zbierała, zbierała, a mama nad nią płakała, płakała, a mama nad nią płakała.
Czego wy, mamo, płacecie? Czego wy, mamo, płacecie, płacecie, ze mnie za Janka dajecie, dajecie, ze mnie za Janka dajecie. Dajcie mi kufer i bycka, dajcie mi kufer i bycka, i bycka, i cztery krówki do mlycka, do mlycka, i cztery krówki do mlycka. I parę koni do cugu, i parę koni do cugu, do cugu, i ten welancik do ślubu, do ślubu, i ten welancik do ślubu.